Tam mieli tą pralkę taką.
No, pralkę prawie w automacie.
Taką
Gdzie?
No, tam na dole.
Aha! W Skansenie! Aha! Mówię, gdzie mieli tą taką
Cześć, Pipek, cześć.
To jest w kartonie, w zwykłym kartonie.
Ale mówiłeś komu?
Tak,
A będę wracała z pracy potem. A, bo tam się z nami nie jadą, tak?
Mamy tutaj skansen, który pokazuje, jak żyli chłopi w XIX, przełomie XIX-XX wieku. Chłopi, powstanie i w ogóle temat grup społecznych. Tak naprawdę powstanie nie było popierane przez wszystkich. Właściwie mówiło się o nim, chłopi czasem mówili, że w powstaniu walczą panowie, bo to jakby ta szlachta była takim głównym motorem, który tutaj w walce uczestniczył. Chłopi do powstania podchodzili albo obojętnie, albo tak naprawdę gdzieś tam jednostkowo zdarzały się sytuacje, że walczyli. Samo powstanie wywołało inteligencja tak naprawdę, czyli grupa radykalnych, młodych osób, które chciały z powstaniem też zmienić układ społeczny, czyli chcieli po prostu, żeby chłopi bardziej uczestniczyli w życiu społecznym, więc oni to powstanie chcieli po części dla tych chłopów, ale oni jakby nie zareagowali. Powstańcy obiecywali tak naprawdę to, że w razie wygranej chłopi dostaną ziemię, na której pracują od szlachty, tak? Od tych tutaj właścicieli ziemskich, tylko po prostu to nie udało się tego zrealizować, no bo chłopi wiedzieli, że powstanie nie ma zbyt dużych szans, więc jakby nie poparli go, dlatego że po prostu nie było realnych perspektyw wygranych. Drugi wątek chłopski jest taki, że skutkiem bezpośrednim powstania było uwłaszczenie chłopów w Królestwie Polskim, czyli w zaborze rosyjskim, czy to jak mieszkamy, czyli chłopi, którzy dostali tą ziemię, dostali ją od Rosjan, więc tak naprawdę tutaj to uwłaszczenie jest skutkiem powstania i chłopi tutaj w naszym rejonie otrzymali ziemię właśnie po powstaniu styczniowym. Teraz tak, jeżeli chodzi o dalszy etap, jedziemy na cmentarz, kto ma ochotę odpocząć sobie, proponuję tam skwerek w cieniu koło kościoła, kto ma ochotę na cmentarz podjechać, to tam podjedziemy, zapalimy znicz.
Kolejnym punktem jest cmentarz. Pytanie, czy jedziemy wszyscy, bo tam na cmentarzu właśnie mamy do odwiedzenia nagrobek Orpiszewskich, a o nich żeśmy rozmawiali, no więc byśmy nie powielali. Pytanie tutaj do Państwa, czy tam jedziemy, czy jedziemy od razu prosto na Wilno?
To może jedziemy na Wilno, bo tam też zejdzie.
Bo trochę wtedy zejdzie, nam troszkę się tutaj wydłużyło z racji tego, że Pani chciała cały program nam przedstawić.
Tak.
Więc być może ten element byśmy sobie zostawili.
Bo to w Naszewie to jest w lesie barańskim.
Tak, tak, wiem, w Naszewie, tak, u Barańskich, a u Kacprzyków jest Wilno, ten dwór.
Tak.
To tyle udało mi się. Objechałem sam, znaczy dojechałem tą trasę.
Aha.
Przeżyłem.
Tu jest woda, jak Państwo patrzyli, to prosiłbym.
Dobra, to już można, czy jeszcze? Już można, tak? Czyli pieczemy, jemy i myślimy, czy cmentarz, czy jedziemy prosto Wilno.
No to tak, no.
Na cmentarzu się byliśmy.
Jest blisko, no. Chyba że delegacja. Czy na cmentarz do Kłóbki podjeżdżamy.
No, bo ja tak naprawdę to nie widziałam tego.
To kto nie będzie chciał, to jest skwerek fajny koło kościoła, to może tam poczeka sobie.
Bo na tym nie widziałam, no to tak.
A my zapalimy znicze i pojedziemy.
Pojechał na
To dom omłotów, piękna. To nie potrzeba było. To miała na 5. Ona szeroka była i na 5 ciurów do czyszczenia, a jak szło zboże na handel, to się szyber i wszystko wyszło. Ale to musiało dwóch otwierać.
No, przed boiskiem Kaczmarek Robert przywiezie, zrobimy.
Nie, nie ma.
No to Gliński
Parafii Rada to była jedna osoba.
Aha.
To więcej powijacie tymi rowerami, wnosząc, wynosząc.
To tak szybciutko, bo tutaj był...
Powie o tej potyczce.
Tak, słówko tylko rozmawialiśmy o Lucjanie Orpiszewskim, który był właścicielem tego dworu. To właśnie gdy podczas powstania styczniowego on tak naprawdę był fundatorem, właściwie współdowodzącym oddziału ułanów, który liczył około 100 ułanów, którzy tutaj walczyli w powstaniu. No i tutaj 16 października 1963 roku stacjonowali ci ułani i prawdopodobnie gdzieś tutaj doszła informacja od jakichś tam tutaj donosicieli, że ci ułani, ci powstańcy tutaj są i został po prostu dwór zaatakowany. No i tutaj uciekając mniej więcej w tym miejscu ci dwaj powstańcy dogonieni przez Rosjan zginęli i dlatego jakby dom tutaj ma właśnie taką nazwę. A dwór wtedy podpalono i prawdopodobnie trzeba było go odbudowywać, także karą też dla Dla Orpiszewskich było podpalenie dworu i tutaj za to, że on współpracował z tymi powstańcami. Także to, co też z filmu wynika, że właściwie wszystkie pokolenia Orpiszewskich brały udział w wszystkich powstaniach od Kościuszkowskiego przez listopadowe, po styczniowe, aż po warszawskie, także ta tradycja była jakby jak najbardziej żywa. Także dąb widzimy, pamiątka, widać go pięknie też z drogi tutaj. No i myślę, że możemy przejść do miejsca ogniskowego. Tam parę słów jeszcze o skansenie i ustalimy, co dalej <laughs> z naszą dzisiejszą trasą. Także tutaj zginęło 6 powstańców w listopadzie listopada 1803 roku.
A którego listopada? 20. No i dlatego, no,
22. Więc tutaj znowu była podobna historia w Kłóbce, czyli powstańcy kryli się po dworach, bo to głównie jakby szlachta wspierała to powstanie i znowu tutaj ktoś doniósł, że są powstańcy, bo nie wszyscy oczywiście im sprzyjali. Uciekali z dworu w przerwie tutaj od tamtej strony, uciekli kilkaset metrów, tu zostali dogonieni przez wojsko rosyjskie i zabici.
Ile to ludzi było? To zwierzę.
Zginęło 6 żołnierzy. Upamiętniono tutaj właśnie takim pomnikiem i też co roku jakby świętujemy, obchodzimy rocznicę tego wydarzenia.
Ksiądz.
Więc tutaj ten pomnik, myślę, że z jednej strony bardzo ciekawy, bo i te kasztanowce, i tutaj całe tutaj pięknie, pięknie, pięknie zadbane. Z drugiej strony brak dojścia, brak informacji, brak drogi.
Były dęby, że odnowili dęby, a kasztanowce przynieśli.
Myślę, że warto by było w tym temacie też coś ruszyć, żeby po prostu ktoś przejeżdżający w ogóle wiedział, jak tutaj trafić.
Właścicielka położyła kasztany. Tam, gdzie zrobili górę.
Miejsce stało się ciekawe dla historyków, dlatego że tutaj też odkryto ofiary I wojny światowej. Tutaj mamy nagrobek prawosławny i właśnie gdzie leżą żołnierze i niemieccy, i rosyjscy z I wojny światowej, więc jakby tutaj mamy przy okazji podwójne miejsce pamięci. No i jeszcze poszukiwacze historii odnaleźli jakieś starożytne tutaj artefakty, więc jakby miejsce wyjątkowo ciekawe historycznie i warto myślę, żebyśmy wiedzieli, że mamy na swoim terenie coś takiego. Mamy jeszcze znicz, może też tym niemieckim, rosyjskim żołnierzom też byśmy zapalili.
A to jest jeszcze, ale niestety.
Ale
Tak.